Wyobraź sobie salę konferencyjną Pan Am w 1963 roku. Model Concorde błyszczący na stole, obiecujący przeloty przez Atlantyk z prędkością dwukrotnie przekraczającą prędkość dźwięku i najwyższym luksusem. Ale niecałe 10 lat później, dlaczego żadna amerykańska linia lotnicza naprawdę go nie chciała? To jest historia, dlaczego Ameryka powiedziała nie podróżom ponaddźwiękowym i co zmuszono ich do przyjęcia zamiast tego. Cofnijmy się do 1962 roku. Wielka Brytania i Francja ogłosiły coś śmiałego. Concorda, smukły, delta-kształtny, naddźwiękowy odrzutowiec, który mógł przelatywać z prędkością 1350 mil na godzinę. Kampania marketingowa była nieustanna. Lśniące filmy pokazywały pasażerów popijających szampana, przelatujących przez Atlantyk w połowie czasu. Concorde nie sprzedawał samolotu, sprzedawał przyszłość. Producenci mocno naciskali na ten sen. Pojawiły się szczegółowe makiety w kolorach amerykańskich gigantów. Ikoniczna niebieska kula Pan Am, wypolerowana na srebrno z czerwono-biało-niebieskimi paskami American Airlines. To nie były fantazyjne szkice, to były narzędzia sprzedaży mające wzbudzić ekscytację i zainteresowanie linii lotniczych. W połowie lat 60. niemal każda większa amerykańska linia lotnicza zarezerwowała Concordy. Nawet mniejsze firmy jak Braniff International chciały się załapać. Ale tu pojawia się pierwszy zwrot akcji. To nie były wiążące zamówienia, to były opcje bez zobowiązań. Sposób na zarezerwowanie miejsca w kolejce bez ryzyka utraty pieniędzy. I to rodzi ważne pytanie, dlaczego linie lotnicze wolą opcje zamiast stałych zamówień? Zanim przejdziemy do tego, musimy zapytać, dlaczego amerykańskie linie lotnicze na początku tak chętnie wskoczyły na pokład Concorda? Można to ująć w trzech słowach. Konkurencyjna strategiczna pozycja. W latach 60. lotnictwo komercyjne przeżywało swoje złote lata. Linie lotnicze nie były tylko firmami transportowymi, były symbolem dumy narodowej. Założyciel Pan Am, Juan Trippe, słynnie powiedział, że jego linie muszą przewodzić zarówno w luksusie, jak i innowacjach. Concorde był więc ostatecznym symbolem statusu. Wyobraź sobie reklamę: poleć z Nowego Jorku do Paryża w 3,5 godziny. Potencjał marketingowy był ogromny. Linie lotnicze widziały Concorda jako swój sztandarowy produkt, klejnot w koronie, który wyniósłby ich markę ponad konkurencję. Każde większe linie chciały w tym uczestniczyć. Ale już na samym początku zarządcy wyrażali obawy. Linie zastanawiały się, czy wysokie koszty Concorda mogą przynieść zyski w branży znanej z bardzo niskich marż.
Piękny czy nie, samolot, który nie potrafi się spłacić, to ryzykowna inwestycja. I właśnie tutaj nasza historia staje się bardziej złożona. Ekonomia Concorda była katastrofalna. Samolot zużywał 67 galonów paliwa na miejsce na godzinę przy 100 pasażerach. Porównaj to do Boeinga 747, który wszedł do służby w 1970 roku. Miał pojemność od 350 do 400 pasażerów i zużycie paliwa na poziomie od 20 do 25 galonów na miejsce na godzinę na trasach transatlantyckich. Efektywność 747 była nie tylko lepsza, to była kompletnie inna liga. Ale ekonomia paliwowa to był dopiero początek. Koszty Concorda wzrosły z mniej niż 20 milionów dolarów za samolot w połowie lat 60. do około 60 milionów w momencie dostawy w 1976 roku. To 3 razy więcej niż pierwotny szacunek. Ale było jeszcze gorzej. Concorde słynął z tak małej pojemności ładunkowej, że około 95% dostępnej przestrzeni, czyli około 2,5 tony łącznie, zajmowały bagaże pasażerów. Linie lotnicze polegają na transporcie ładunków jako ważnym źródle przychodów, zwłaszcza na trasach międzynarodowych. Boeing 747-100 mógł przewieźć ponad 150 ton ładunków obok pasażerów. Zabawne jest to, że ładunki, które w Concorde faktycznie przewoził, to były rzeczy takie jak biżuteria dyplomatyczna i dokumenty pilne czasowo. Aby w ogóle wyjść na zero, Concorde wymagał ultra premium taryfy na każdy lot. Celował w wąską grupę bardzo zamożnych podróżnych. 747 z kolei mógł liczyć też trochę na przewóz ładunków. Amerykańscy szefowie linii szybko zdali sobie sprawę, że nie mają do czynienia z samolotem, lecz z bardzo drogą zabawką, która na każdym locie przynosiłaby straty. Ale nawet gdyby ekonomia się zgadzała, pojawia się większy problem. Sonic Boom. Kiedy Concorde przekraczał barierę dźwięku, tworzył falę uderzeniową o nadciśnieniu wynoszącym 2 funty na stopę kwadratową. Ale co to właściwie oznacza? Cóż, podczas lotów testowych w latach 60. przeprowadzonych nad Wielką Brytanią, Sonic Boomy powodowały setki zgłoszeń szkód, głównie pękniętych okien. W Stanach Zjednoczonych wojsko już doświadczało negatywnych reakcji na Sonic Boom. Loty naddźwiękowe sił powietrznych nad zamieszkałymi obszarami generowały tysiące skarg i pozwów. Amerykańska opinia publiczna absolutnie tego nie akceptowała. Organizacje ekologiczne zorganizowały masowe protesty przed siedzibami linii lotniczych. Właściciele domów składali pozwy zbiorowe. Lokalne władze uchwalały przepisy zakazujące lotów naddźwiękowych nad ich terenami.
Do 1973 roku FAA sformalizowało zakaz lotów naddźwiękowych dla cywilów nad USA. Concorde był więc ograniczony do lotów naddźwiękowych tylko nad oceanami i niezamieszkałymi terenami. Pomyśl teraz o tym z perspektywy linii lotniczej. Wydałeś 60 milionów dolarów na samolot, którego główną cechą sprzedażową, prędkość naddźwiękowa, można stosować tylko nad wodą. A pamiętaj, że 60 milionów z tamtych czasów to dziś ponad 330 milionów dolarów. Na krajowych trasach w USA, które były podstawą dochodów amerykańskich przewoźników, Concorde został uznany za kompletnie bezużyteczny. Samolot mógłby operować tylko na kilku międzynarodowych trasach nad wodą, gdzie był wystarczający popyt na loty premium. Co gorsza, ograniczenie hałasu nie dotyczyły tylko lotów naddźwiękowych. Silniki Concorda były tak głośne podczas startu i lądowania, że wiele lotnisk wprowadziło godziny ciszy dla jego operacji. Istotny punkt, który wielu pomija. Zgodnie z przepisami regularne loty Concorde, podkreślam regularne, były ograniczone do zaledwie dwóch zatwierdzonych lotnisk w USA, lotniska JFK w Nowym Jorku i Washington Dulles. Tylko tyle, dwa miasta. Miami? Nie. Boston? Też nie. To tak jakby kupić Ferrari, które mogłoby jeździć tylko po dwóch konkretnych autostradach. Ale musimy się zagłębić i przez chwilę porozmawiać o amerykańskiej dumie narodowej. Kolejny powód, dla którego żadny amerykański przewoźnik nie zdecydował się na Concorda. Projekt Boeing 2707. W latach 60. USA nie zamierzały pozwolić Wielkiej Brytanii i Francji zdominować lotnictwa ponaddźwiękowego. Prezydent Kennedy uruchomił program stworzenia amerykańskiego transportu ponaddźwiękowego, który miał całkowicie przyćmić Concorda. Plan dla Boeinga 2707 był jasny. Większy, szybszy i oczywiście lepszy. 292 pasażerów, prędkość przelotowa 1800 mil na godzinę. Cel Nowy Jork, Londyn w około 2 godziny i 40 minut. 2707 zebrał imponujące 122 opcje od kilkudziesięciu linii lotniczych z całego świata, w tym Pan Am, Aer Lingus, Qantas. To znacznie przewyższało zainteresowanie Concordem. Na pecha Concorda w tym czasie amerykańskie linie lotnicze były oczekiwane, czasami wyraźnie, czasami milcząco, by wspierać krajowy przemysł lotniczy. Boeing był dumą amerykańskiego lotnictwa. 2707 reprezentował tysiące dobrze płatnych miejsc pracy w przemyśle lotniczym. Dlatego zakup brytyjsko-francuskiego konkurenta nie był tylko decyzją biznesową. Niektórzy to odbierali jako brak patriotyzmu.
Ironią losu Boeing 2707 stał się wygodną wymówką do opóźniania zobowiązań wobec Concorda. Linie mogły mówić Europejczykom: jesteśmy bardzo zainteresowani, ale musimy najpierw zobaczyć, co dostarczy Boeing. Program 2707 jednak od początku miał problemy. Konstrukcja z regulowanym kątem skrzydeł okazała się techniczną zmorą. Szacunki masy ciągle rosły, koszty wymknęły się spod kontroli. Organizacje ekologiczne zorganizowały masowe protesty, argumentując, że flota samolotów ponaddźwiękowych zniszczy warstwę ozonową. Do 1970 roku program był w kryzysie. Boeing wydał fundusze rządowe, ale nie zbudował ani jednego latającego prototypu. Potem nastąpiła klęska. W marcu 1971 roku Senat USA odrzucił dalsze finansowanie projektu Boeing 2707 zaledwie 5 głosami. Po zainwestowaniu ponad miliarda dolarów według dzisiejszej wartości projekt został całkowicie anulowany. Boeing zwolnił 60 tysięcy pracowników. Gospodarka Seattle wpadła w recesję. Pojawił się znany billboard: czy ostatnia osoba opuszczająca Seattle zgasi światło? Nagle amerykańskie linie lotnicze stanęły przed wyborem: zaakceptować Concorda albo całkowicie zrezygnować z lotnictwa ponaddźwiękowego. Większość wybrała to drugie, biorąc pod uwagę, co miało nastąpić. Był rok 1973 i wszystko się zmieniło. 6 października 1973 roku rozpoczęła się wojna Jom Kippur. 2 tygodnie później OPEC ogłosił embargo na ropę naftową dla krajów wspierających Izrael. Z dnia na dzień ceny ropy naftowej wzrosły czterokrotnie, z 3 do ponad 12 dolarów za baryłkę. Dla linii lotniczych była to katastrofa. Concorde nie był już nieatrakcyjny. W świecie rosnących cen paliwa stał się finansowym samobójstwem. Pamiętasz te liczby dotyczące zużycia paliwa? Ponad 6700 galonów na godzinę dla 100 pasażerów? W środowisku, gdzie koszty paliwa potroiły się niemal z dnia na dzień, każdy galon się liczył. Weźmy taką perspektywę. Typowy lot Concordem z Nowego Jorku do Paryża zużywał około 22 500 galonów paliwa. Przy cenach sprzed embarga to był koszt około 4500 dolarów. Po embargo taki lot kosztował już 18 tysięcy dolarów. Na jeden lot. Amerykańskie linie lotnicze już traciły masę pieniędzy z powodu szalonych podwyżek cen paliwa. Eastern Airlines odnotowały straty w wysokości 85 milionów dolarów w 1974 roku. Pan Am stracił 145 milionów. TWA była na skraju bankructwa. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebowały, był samolot naddźwiękowy, który palił paliwo jak szalony. Potem musimy spojrzeć na coś głębszego, co większość ludzi przeoczy. Concorde po prostu nie pasował do samolotów typu hub and spoke, które amerykańskie linie lotnicze szybko rozwijały.
Linie budowały swoje sieci wokół centralnych węzłów Atlanta, Chicago, Dallas, Denver. Te węzły wymagały samolotów, które mogły efektywnie obsługiwać różne trasy. Concorde z ograniczoną pojemnością i restrykcyjnymi opcjami tras był zaprzeczeniem operacji Hub and Spoke. Następnie 31 stycznia 1973 roku stało się to, co nieuchronne. Pan Am ogłosił, że zdecydował się anulować swoje opcje. Tego samego dnia podążyła za nimi TWA. Dwie najbardziej prestiżowe amerykańskie linie lotnicze zabrały głos. Wycofały się. Tu właśnie różnica pomiędzy opcjami a zamówieniami stałymi zadziałała jak czar. Dała amerykańskim liniom elastyczność strategiczną, by dostosować się do nieprzewidywalnych warunków rynkowych i operacyjnych, tak jak miało to miejsce na początku lat 70. Dominowe kostki upadały szybko, jedna po drugiej. Każda główna amerykańska linia porzucała swoje opcje na Concorda. Z wyjątkiem jednej. Jedyną amerykańską linią, która kiedykolwiek obsługiwała ten samolot, była Braniff International. W 1978 roku linia podpisała umowę wymiany z Air France i British Airways na operację Concorda na trasach pomiędzy Dallas, Fort Worth a Waszyngton-Dallas, łącząc się z Paryżem i Londynem. Zgrzyt, przepisy FAA zabraniały lotów naddźwiękowych nad lądową częścią USA. To zmusiło Concorda Braniffa do latania poddźwiękowo na odcinku Dallas-Waszyngton. Korzystali z najszybszego na świecie naddźwiękowego odrzutowca, ale z prędkością poddźwiękową, dosłownie jak jazda bolidem Formuły 1 po ruchliwym mieście. Silniki Concorda, zaprojektowane na Mach 2, były bardzo nieefektywne przy niższych prędkościach. Spalały prawie tyle paliwa, jadąc powoli, co przy naddźwiękowym locie. Przygoda Braniffa z Concordem trwała zaledwie 16 miesięcy, od stycznia 1979 do maja 1980. A linia najpewniej straciła miliony. To była jedyna próba lotów Concordem w ruchu krajowym, potwierdzając, że naddźwiękowe samoloty nie mogły konkurować na rynku USA. Więc w końcu co zrobiły amerykańskie linie lotnicze zamiast kupować Concorda? Podjęły jedną z najmądrzejszych decyzji w historii lotnictwa. Zaadoptowały samoloty szerokokadłubowe i zrewolucjonizowały podróże lotnicze dla wszystkich. Boeing 747 stał się królową nieba i nie bez powodu. Wchodząc do służby w 1970 roku mógł przewieźć od 350 do 400 pasażerów z niezwykłą efektywnością. Spalał mniej paliwa na miejsce na godzinę na trasach transatlantyckich. Mógł też przewozić tony ładunków w konfiguracjach pasażerskich. Linie lotnicze mogły konfigurować 747 z wieloma klasami obsługi. Pasażerowie pierwszej klasy cieszyli się niespotykanym luksusem z prywatnymi apartamentami i salonami na pokładzie. Klasa biznes oferowała komfort, który przewyższał ciasną kabinę Concorda. A klasa ekonomiczna uczyniła podróże międzynarodowe dostępnymi dla milionów ludzi po raz pierwszy.
Co istotne, zamiast gonić za prestiżem technologicznym, amerykańskie linie lotnicze skupiły się na praktycznych rozwiązaniach mogących generować stałe zyski. Priorytetem była częstotliwość zamiast prędkości, pojemność zamiast polotu, efektywność zamiast ekscytacji. Przewoźnicy z USA dobrze wyczuli, że pasażerowie bardziej cenią sobie przystępne cenowo, częste połączenia niż skrócenie czasu lotu o kilka godzin. Następnie, gdy weszły do służby takie samoloty jak McDonnell Douglas DC-10 oraz Lockheed L-1011 TriStar, zapewniły idealne rozwiązanie dla tras transkontynentalnych w USA oraz średniej długości lotów międzynarodowych. American Airlines jako pierwsze wprowadziły DC-10 na trasy transkontynentalne, oferując wiele codziennych lotów między Nowym Jorkiem a Los Angeles w konkurencyjnych cenach. Ostatecznie powodem, dla którego żadna amerykańska linia lotnicza nie zamówiła Concorda, była fundamentalna zmiana strategiczna w amerykańskim przemyśle lotniczym. Lata 70. oznaczały koniec romantycznej ery lotnictwa i początek ery biznesowej. Linie lotnicze przestały starać się być symbolem narodowego prestiżu i zaczęły skupiać się na byciu dochodowymi firmami transportowymi. Amerykańscy przewoźnicy zrozumieli też, że przyszłość lotnictwa to demokratyzacja, a nie elitaryzm. Ustawy o deregulacji linii lotniczych z 1978 roku otworzyły drogę dla tanich przewoźników takich jak Southwest Airlines. Decyzja o odrzuceniu Concorda nie wynikała z braku wizji. Chodziło właśnie o wizję. Amerykańskie linie słusznie przewidywały, że przyszłość lotnictwa leży w efektywnych, dużych samolotach, które mogą obsługiwać masowe rynki zyskownie. British Airways i Air France podtrzymywały Concorda przy życiu dzięki dotacjom rządowym i narodowej dumie, ale nigdy na tym nie zarobiły. Amerykańskie linie unikały tej pułapki całkowicie. Ostatecznie zbudowano tylko 20 Concordów, obsługiwane wyłącznie przez Air France i British Airways. Podczas gdy British Airways osiągały niewielką rentowność na niektórych trasach w latach 80. i 90. dzięki wyższym cenom premium, obie linie przez większość czasu utrzymywały Concorda dzięki dotacjom rządowym. Ten samolot, który miał zrewolucjonizować lotnictwo, ostatecznie służył tylko bardzo niszowemu rynkowi przez 27 lat, zanim przeszedł na emeryturę w 2003 roku. Amerykańskie linie lotnicze nie przegapiły przyszłości lotnictwa, odrzucając Concorda. Uniknęły jedno z jego największych ślepych zaułków. Lekcja na dziś. Widzimy odrodzone zainteresowanie lotnictwem ponaddźwiękowym dzięki firmom takim jak Boom Aerospace. A lekcja płynąca z porażki Concorda jest dziś bardziej aktualna niż kiedykolwiek. A teraz zanim pójdziesz, algorytm YouTube'a uważa, że spodoba Ci się kolejny film, więc może warto go obejrzeć.